Halo, halo! Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, tak jak widzicie, zagramy sobie Darem Natury. Talią, którą w zasadzie już nagrywałem jakiś czas temu, nawet dosyć długi czas temu, tylko że w troszkę innej wersji. Tamta wersja była bardziej nastawiona na farmienie drzewców, ponieważ zawierała, zdaje się, strażniczki Duen Canel. Ta wersja ich nie zawiera i jest, powiedzmy, ciutkę lepsza, ale troszkę gorzej farmi drzewce. Jak sobie zerkniemy, talia jest lojalna, gramy Eithne, więc nie ma tutaj ani Oneiromancji, ani Siroka, ani nic z tych rzeczy. Za to mamy bardzo tutaj dużo, powiedzmy, że silników, no bo gramy Hamadriady, gramy Wiedzącego, gramy też Pawko, który no, generuje punkty co turę. No i mamy oczywiście tą Eithne. No i naszym celem jest no, wykorzystywanie tej symbiozy i dużej ilości kart natury. Gameplan jest dosyć prosty. Wrzucamy na przykład sobie jedną Hamadriadę w rundzie pierwszej, rzucamy jakieś tam jakiegoś wiedzącego może też, potem jakieś karty specjalne, być może w międzyczasie Dunkę, robiąc sobie carryover na późniejsze rundy. No i w długiej rundzie trzeciej na przykład zagrywamy sobie Pawko, albo najpierw obrońcę. W ogóle sorki, bo tutaj obrazki kart się zbugowały. Rzucamy sobie obrońcę i za obrońcą się rozstawiamy z Pawko, z Eithne i potem rzucamy jakieś znowu karty natury, po to, żeby tworzyły się drzewce nawet, jak dobrze pójdzie, 4-5 punktowe. Mamy oczywiście Nowigradzką Sprawiedliwość, która jest OP, którą wyciągamy Mahakamskich Łów. Mamy jednego Hawierza, żeby zawsze mieć to zabezpieczenie. No i w zasadzie tyle. Tak to wygląda. Gramy oczywiście minimalną liczbę jednostek po to, żeby jak najwięcej tych kart natury mieć. Do wyciągania kart natury mamy Fałwę, mamy też wyciągarkę naszych dobrych goldzików w postaci Zewulasu. Tutaj miejcie na uwadze, że zwykle nie chcemy mieć Eithne na ręce w momencie, kiedy w rundzie pierwszej mamy Kręgi Życia i Dunkę, ponieważ jeśli Eithne się na ręce wzmocni w rundzie pierwszej czy w rundzie drugiej, to ona na koniec rundy się przemieni i te wzmocnienia straci, także to miejcie na uwadze. No i nasz finisher Harald Gord, wrzucamy go oczywiście na końcu zwykle. Gramy tyle kart specjalnych, że kilkanaście punktów bez problemu jesteśmy w stanie wyciągnąć. Talia bardzo, bardzo solidna, aczkolwiek od czasu, kiedy wyszły te wszystkie movementy, no to straciła ta talia na popularności, ale mimo wszystko dalej jest dobra. Jak dobra? Przekonamy się w najbliższych dwóch gierkach. Miłego oglądania Wam życzę. Link do talii oczywiście w opisie. I gramy przeciwko precyzyjnemu uderzeniu. Muszę przyznać, że na tych MMR-ach 2500+ to faktycznie mała różnorodność jest, bo albo się trafi na jakiś movement, albo się trafi na jakiegoś Lipiego, albo na jakiś Nilfgaard lockdownowy, albo ewentualnie na Via.
Tym razem jest znowu to movement. Okej. W tym matchupie... No tutaj wymienię Eithne, bo mam ten krąg życia. W tym matchupie chcemy grać rundę pierwszą tak długo, jak się tylko da. A nie, to jednak kontrolka jest ok. Dobra, nieważne. <laughs> Cofam. To w takim razie próbujemy wygrać na równych. Taki jest nasz zamysł. Pytanie, jak to robimy? Czy lecimy z Nowigradzką od razu, czy może na przykład chcemy z obrońcy zacząć? Wydaje mi się, że polecimy z Nowigradzką.
Żebym cię tu w szarzu więcej nie widział.
Spokojnie.
Nakopiemy cesarskim do życi.
W ten sposób blokujemy tygrysa szablozębnego. I patrzymy, co się dzieje dalej. Ok, pirotechnik.
Widziałeś, gdzie jest zapalnik?
W porządku. Czy ja chcę zagrać Hamadriadę? Wydaje mi się, że najpierw dogram Hawierza.
Podziemia jest wiele skarbów.
No tutaj spodziewam się Lawiny Beckera, czyli strzału za 8. Spodziewam się też Geralta zawodowca. <laughs> Spodziewam się, że przeciwnik będzie miał szczęście. Okej. No cóż, troszkę unlucky. Bywa. Okej. Strzał za 5 już teraz. To jestem troszkę zdziwiony. Nie będę ukrywał. Dobra, no.
Ziemio, zduś ogień!
Lecimy. Rzucimy jeden ładunek dowódcy na Hamadriadę.
Wietrze, otetnij płomienie!
Można by coś kombinować z tym, żeby tą Hamadriadę wzmocnić, czy to kręgiem życia, czy to najpierw stawić obrońcę, ale to takie naciągane. Bo ona i tak zginie, więc nie ma sensu jej jakoś mocno bufować. Tak mi się wydaje. Natomiast fajnie byłoby, gdyby przeżyła, no bo wtedy troska Driad fajnie wchodzi. No raczej nie przeżyje. Wow, okej.
Następnym razem nie będzie zmiłuj.
Cofam, jednak przeżyję.
Hej ho, hej ho.
Okej, więc wykorzystam tą troskę Driad. Niestety drzewiec się w złym rzędzie stworzył. Co troszkę smuci. Przeciwnik teraz może spasować. Generalnie Nie jest to aż tak dobry matchup, jakby się mogło wydawać. Pierwszy rzut oka. Okay. 27. Jakbym zrobił 8 punktów, to bym przeciwnika przebił. No dobrze, wrzućmy tą troskę Driad. Jak wyciągniemy Sirocco, to będzie super. Jak wyciągniemy zakazany rytuał, też będzie fajnie. Powiedzmy. Prawda, może nie jakoś super dobrze, ale w porządku. Ok, 27. Obrońca plus hartowanie to jest 15. Teoretycznie wystarczy. No i chyba spróbujemy tak zagrać. Będzie ciężko, tak, no bo tutaj Eithne za wiele nie zrobi przez te precyzyjne uderzenia. Na szczęście przeciwnik jakoś mocno ręki sobie nie zbufował. Więc Sheldon nie jest aż tak mocny. W ogóle ciekawe, że przeciwnik kontrolne gra Scoia'tael. Rzadko się spotyka. Spasował, więc no tutaj mógłbym obrońcę wrzucić plus ładunek dowódcy, ale chyba wolę w ten sposób. Okej. No i co, będziemy przechodzić na rundę trzecią raczej. Puszowanie raczej wiele nie da. Przeciwnik ma za dużo opcji niszczących, żeby to jakkolwiek miało sens. Ale nie ma co ukrywać, że no tutaj nasze karty nie przeżyją. Za dużo jest Sirocco, jest Geralt, jest Lawina Beckera. No ale lecimy na rundę trzecią. Zobaczymy. Agitator pewnie. No nie, wiewiórka. Wiewiórka nic nie robi.
Zew lasu jest fajny. Dunka. Też nie najgorsza. VW Wradę i Sengrima. Generalnie ta ręka nie jest zła. Krąg życia też nie jest zły. Wbrew pozorom. Nastawmy.
Nigda przenigda nie gwizdoj na sztychcie.
No chociaż może faktycznie lepiej było inaczej. Czy ja chcę Hamadriadę na start? Chcę Hamadriady na start powoduje, że przeciwnik robi ping, strzał za 5. To nie jest jakiś super. To nie jest jakiś super, ale chyba i tak zagram.
Ziemio Matko, oddaję ci to życie, z ciebie wyrosło, do ciebie wraca.
Wow! Nie robi tego. Ciekawe. Skoro nie robi, no to ja chyba wyciągnę sobie wiedzącego.
Muszę ponownie przestudiować manuskrypty.
Okej. Wygląda to dobrze. Pamiętajmy o Sirocco. Pamiętajmy o... Okej. Muszę przyznać, że przeciwnik naprawdę nieźle strzela pirotechnikami. Naprawdę nieźle, pozazdrościć. Też bym chciał tak umieć. Okej. No to teraz pora na Pawko. Chyba że obrońcę wstawię najpierw.
A możemy próbować obrońca, może nawet Eithne najpierw, a dopiero potem Pawko. W zasadzie mogłem wiedzącego do tyłu rzucić. Tutaj raczej się nie boimy o Geralta Yrden. Byłoby to dosyć dziwne, jakby przeciwnik taką kartę grał. Zobaczymy, jak sobie poradzi z obrońcą. Wow! A to dosyć dziwne. To dosyć dziwne zagranie.
Stawiam dwa jabłka, że nie wyjdziesz z Brokilonu żywy.
Okay. Całego dowódcę zużył. Dziwne. Dziwna sprawa. Trójkąt w trójkącie. Teraz dogrywamy Pawko.
To będzie dobry dzień.
No i tutaj fajnie, fajnie tutaj nam te symbiozy polecą. To mi się podoba. Pamiętajmy, że jeszcze jest Geralt. Więc wydaje mi się, że odrodzenie natury jako strzał, jako wzmocnienie o 8 po prostu będzie najlepsze i tak. Ale to później. Zacznijmy sobie od kręgu życia. Myślę, że obojętnie w co. No i Eithne robi value. Smok. Wzmocnijmy sobie krasnoluda. Tak tutaj czekam z Dunką, bo jeśli on nie rzuci Gorda teraz... Okej. To mogę jeszcze przygridować tutaj. Myślę jeden value. Nie muszę używać od razu tej Dunki. Tam jest Gord na pewno, więc ten jeden punkcik sobie przygarniemy. Dopiero w następnej turze użyjemy.
Novigrad piękny, tylko ludzie kurwy.
Okej, czy to wystarczy? Wystarczy, także udało się ograć, nice.
Niski, ale przyjebać trudniej.
Jednak nie taka długa runda straszna. Długa trzecia. Wygrywamy grę numer 1. Zobaczmy, czy się uda wygrać grę numer 2.
Drugi pojedynek! Będzie to niedźwiedzi rytuał. Czyli Lipi. Ech, ta różnorodność. Widać, że tutaj gracze ProLaddera nie oglądają moich odcinków, gdzie gram różnymi taliami, tylko grają trzema taliami na krzyż. Ale cóż, to jest jak jest. Ciężko będzie chyba wygrać rundę pierwszą, tak mi się wydaje. Ale wywalimy Hawierza, wywalimy Huf. Okej.
Chcesz się bić?
Zobaczymy, co tu się wydarzy. Myślę, że mimo wszystko będziemy próbować, więc skoro próbujemy, no to rzucamy Hamadriadę.
Ziemio, zduś ogień! Wietrze, odetnij płomienie!
Patrzymy, czy przeciwnik gra wyciąg z Giga Skorpiona. Nie, po prostu Lugosa, ok. Czyli tutaj możemy bezpiecznie stwierdzić, że rundy pierwszej nie wygramy. Nie ma takiej opcji. A skoro nie ma takiej opcji, to wzmocnię sobie raz wiedzącego. Chwila. Powiedzmy, że tak, że raz wzmocnię sobie wiedzącego i raz wzmocnię sobie Gorda i spasujemy. Nie będziemy się tutaj wysilać
Obiecuję ci szybką śmierć.
jakoś mocno. Bo w trzech kartach powinniśmy go przebić na spokojnie. Nie przeliczyłem tego, ale wydaje mi się, że na spokojnie przebijamy. Okej. Więc przeciwnik dogrywa kartę i my sobie pasujemy na 7.
Słuchajcie.
Okej. 35 do 1. Tak właśnie wyglądają pierwsze rundy na Lipiego. Lekki overkill. Dobrze, teraz przydałaby się Nowigradzka Sprawiedliwość. Nowigradzkiej Sprawiedliwości nie wykryto. Skoro Nowigradzkiej nie wykryto, no to będziemy musieli sobie poradzić inaczej.
Załatwimy to po mojemu.
A niech mnie kraken pochłonie.
Ja myślę, że zagram sobie Hamadriadę, kolejny ładunek.
Ziemio Matko, oddaję ci to życie, z ciebie wyrosło, do ciebie wraca.
Chociaż może najpierw lepiej było wiedzącego rzucić.
Gap się dalej na mój widok, a zobaczysz, co się stanie.
Dyskusyjna kwestia. Okay. Teraz wiedzący.
Muszę ponownie przestudiować manuskrypty.
W następnej turze plan jest, żeby rzucić troskę Driad albo odrodzenie natury nawet.
Nie drażnij mnie.
Ale chyba wolę troskę Driad, a odrodzenie natury na tego drzewca, co się stworzy.
Ale ja nie lubię trenować na grzebieniu.
Mhm. Jeśli chodzi o Radę Isengrima, można by zagrać Fałwę albo Dunkę. To nie jest głupie. I też teoretycznie ze Wlasów Dunkę na 100%. Ale kurczę, chyba podoba mi się ta Rada Isengrima jednak, wam powiem. Wrócę ją. Jest Fałwę. Też nie najgorzej.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Wrzucimy sobie troskę Driad oczywiście. I teraz widzicie, jak mocno przeciwnika przebiliśmy. Będzie karta przewagi. Karta przewagi to mi się podoba. Okay. To nic nie zmienia. No chyba że przeciwnik gra z Geraltem Yrden, no ale <laughs> jeśli tak będzie, no to cóż. Troszkę przykro mi się zrobi. Ale raczej nie powinien. No właśnie. Jak widzicie. Nie ma tutaj Geralta Yrden. Czy ja chcę ze Wlasu w Dunkę? Żeby sobie ale w Dunkę, kiedy mam Eithne na ręce, jest słabo, tak jak mówiłem. Zagrajmy odrodzenie natury. Weźmy tą opcję, która generuje najwięcej punktów. No i spokojnie z kartą przewagi próbujemy dotrwać do rundy trzeciej. Tutaj jak nam się przyfarci, to się to wzmocnienie poleci na tego drzewca. No nie przyfarciło nam się, ale nie szkodzi. Ciągle mamy dużą przewagę. Wiewiórka. O, która wywala odrodzenie natury, ale to nie jest jakieś straszne. Wow, Triss.
Zrobię, co w mojej mocy.
Tego się nie spodziewałem.
Tego się przyznam szczerze nie spodziewałem. I teraz mamy opcję. Możemy wyciągnąć Dunkę i próbować sobie trafić 50-50 na Haralda buffa. Lub możemy wyciągnąć Hawierza, z racji, że Hawierz jest najsłabszy. I to mi się chyba podoba najbardziej. Wezmę Hawierza. Hop.
Nigda przenigda nie gwizdoj nasztychcie.
Na spokojnie. Przeciwnik ostatniej karty nie zagra. A ja zostaję z Eithne i z Gordem. Jednak zagra.
Skelik!
Okay. No to dogrywamy Eithne.
O, znajdź sobie własne jabłko.
No i została mu Cerys, tak? Cerys, ale ja mam kartę przewagi i mam Gorda. I mam Nowigradzką, i mam Pawko może. Więc mam nadzieję, że tych punktów wystarczy. Mhm. Oczywiście huf out. I nie ryzykujemy, nie ma to myślę sensu. Też Dunkę potraktuję jako 7-punktową jednostkę. Utrzymanie jej, kiedy przeciwnik może mieć strzał tam jakiś. Chociaż... Czy ma jakiś tam strzał? Chwila, co on tam zagrywał wcześniej? Wydaje mi się, że potraktuję jako strzał
Następnym razem nie będzie zwiłu!
Dunkę. I zaczniemy sobie od Hufu. Mając na uwadze, że przeciwnik grał rozdarcie.
Nakopiemy cesarskim nożykiem!
W zasadzie mamy 13 punktów przewagi na równych.
A niech cię Myrchok pochłonie!
Mhm. Zastanówmy się, czy przeciwnik grał jakieś bestie. Nie grał, więc teoretycznie się nie musimy spieszyć, ale praktycznie i tak warto, myślę. Lekcja przyrody. Dunka i Gord jako ostatni. Gord jako ostatni, no bo jeszcze tam Sirocco albo zakazany rytuał może być. Uuu, a przeciwnik się pozaciągał. Peszek.
Poziomki zbierasz, a strzały w łeb to zebrać nie chcesz?
No i GG! Cerys porobiona. Jak widać, symbioza z Gordem, czyli tak zwana Gordoza, ciągle mocna. Także polecam serdecznie ten deczek. Jeśli wspólnie wszyscy będziemy grać różnymi taliami, no to meta na laderze się urozmaici, także polecam. W ogóle często mówię tak, że muszę się tego oduczyć. Ale dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!